W tym filmie powiemy sobie o smażeniu. Odpowiem Wam na pytanie o to, na czym najlepiej smażyć, kiedy mamy cukrzycę. Pomogę Wam również wybrać odpowiedni olej i wyjaśnię, jakich należy unikać. Zdradzę Wam również to, jak możecie dostać opaski dla diabetyka. Zapraszam do oglądania. Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Jak widzicie po tytule i wstępie, mam dzisiaj dla Was odcinek, który poświęcony będzie diecie przy cukrzycy. Ja wiem, że lubicie, kiedy poruszam ten temat w filmach, dlatego też wszedłem we współpracę z dietetyczką Żanetą Walcuch, która zadbała o poprawność merytoryczną tego filmu. A jeżeli chcecie wesprzeć powstawanie filmów na temat diety przy cukrzycy, to w opisie pod tym filmem i w pierwszym komentarzu pod filmem znajdziecie link do zrzutki, na której możecie wspierać ten projekt oraz otrzymać za to nagrody w postaci opaski dla diabetyka oraz naklejek z logo Nie Słodzę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za Wasze wsparcie. A tematem tego filmu będzie smażenie. Czy powinniśmy smażyć potrawy, kiedy mamy cukrzycę? Jeżeli tak, to na czym najlepiej smażyć, a czego lepiej unikać? Zostawcie proszę łapkę w górę pod tym filmem i zaczynamy. Dlaczego smażymy potrawy? Zacznijmy od tego, dlaczego właściwie smażymy jedzenie. Mamy kilka możliwości obróbki termicznej produktów spożywczych. Gotowanie w wodzie, gotowanie na parze, pieczenie, duszenie czy właśnie smażenie. Okazuje się, że smażenie jest najpopularniejsze, jednak nie jest najzdrowsze. A dlaczego tak bardzo je lubimy? No głównie przez to, że smażenie jest najprostsze i najszybsze. Przykładowo, kiedy chcemy zjeść jajka, to wolimy je ugotować na twardo, na miękko czy usmażyć. Ja najczęściej smażę. A wy? Dajcie znać w komentarzach. Do tego smażenie jest bardzo uniwersalne. No bo zobaczcie, możemy smażyć zarówno ryby, mięso, jak i warzywa. Smażone rzeczy po prostu większości z nas smakują bardziej niż inne. Czy smażenie jest niezdrowe? Najogólniej mówiąc, smażenie jest niezdrowe. Z kilku powodów. Smażenie obniża zawartość witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, czy też wielonienasyconych kwasów tłuszczowych i fosfolipidów. Zatem pozbawiamy smażone produkty tego, co jest w nich dobre. Smażenie zmniejsza strawność i przyswajalność tłuszczów. Przez to możemy odczuwać takie dolegliwości jak choćby wzdęcia czy niestrawność. Smażenie powoduje, że wytwarzają się mutagenne i rakotwórcze związki. Jak smażyć zdrowiej?
Skoro wyjaśniliśmy już sobie, że smażenie nie jest najlepszą obróbką termiczną z możliwych, to powiedzmy sobie w takim razie, jak najlepiej smażyć, żeby mimo wszystko ograniczyć szkodliwość smażonego jedzenia. Kierujmy się kilkoma zasadami. Decydujmy się na krótkie smażenie, używajmy małej ilości dodanego tłuszczu, unikajmy smażenia panierowanych produktów, no bo w ten sposób sprawiamy, że jedzenie wchłania większe ilości tłuszczu niż powinno. Unikajmy smażenia na głębokim tłuszczu. Ten problem prawdopodobnie nie dotyczy wielu z nas, no ale już w gastronomii, szczególnie w takich barach szybkiej obsługi, no to spotkamy się z takim smażeniem bardzo często. Używajmy odpowiedniego tłuszczu do smażenia. I ten ostatni punkt jest w sumie najtrudniejszy i najważniejszy. I dzisiaj odpowiem Wam konkretnie na to pytanie. Problem z wyborem tłuszczu do smażenia polega przede wszystkim na tym, że jest ich w sklepach cała masa. Sami możecie przecież wymienić olej rzepakowy, lniany, słonecznikowy, olej z pestek winogron, oliwę z oliwek, masło, margarynę i tak dalej. Można się w tym wszystkim pogubić. Dlatego też postanowiłem wniknąć bardziej w ten temat, zaczerpnąć wiedzy u specjalistki do spraw żywienia i powiedzieć Wam o konkretach w taki najbardziej praktyczny sposób. I na początek trochę teorii. Tłuszcze, najogólniej mówiąc, możemy podzielić na tłuszcze nasycone i nienasycone. Natomiast nienasycone możemy jeszcze dodatkowo podzielić na jednonienasycone i wielonienasycone. I teraz, na jakim tłuszczu powinniśmy smażyć, a na jakim nie? Otóż nasz idealny kandydat powinien spełniać następujące wymogi. Być ubogi w wielonienasycone kwasy tłuszczowe, być bogaty w jednonienasycone kwasy tłuszczowe, zawierać jak najmniej nasyconych kwasów tłuszczowych oraz dodatkowo nie powinien zawierać cholesterolu. Więc to, co na początku odpada, to oleje wielonienasycone, czyli na przykład olej lniany, olej sezamowy, olej słonecznikowy czy olej z pestek winogron. Ta grupa tłuszczów pod wpływem temperatury utlenia się i w ten sposób powstają szkodliwe dla nas substancje. W drugiej kolejności odpadają tłuszcze nasycone, głównie dlatego, że zawierają cholesterol, który przyczynia się do powstawania zmian miażdżycowych. Polskie Towarzystwo Diabetologiczne i wiele innych instytucji sugeruje, żeby spożywanie tego rodzaju tłuszczów było jak najmniejsze. Dlatego też nie powinniśmy smażyć m.in. na maśle, maśle klarowanym czy popularnym smalcu. Jako cukrzycy musimy mieć zawsze z tyłu głowy to, jak ogromne znaczenie ma dla nas wysoki poziom cholesterolu oraz Niestety ryzyko zmian miażdżycowych. Zostają nam zatem tłuszcze nienasycone. Tutaj też mamy lepsze i gorsze wybory. Okazuje się, że numerem 1 wśród olejów roślinnych, na których powinniśmy smażyć, jest oliwa z oliwek. Ma ona wysoką zawartość jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, ponadto oliwie z oliwek przypisywane są nawet właściwości profilaktyczne względem rozwoju cukrzycy typu 2. Oliwa z oliwek ma jednak przede wszystkim dużą stabilność podczas ogrzewania, a to jest dla nas w tej chwili najważniejsze. Co ciekawe, poleca się smażyć na oliwie extra virgin, czyli oliwie nierafinowanej, albo z pierwszego tłoczenia. Rafinacja to taki proces, który najprościej mówiąc polega na oczyszczeniu oleju w taki sposób, żeby można było na nim smażyć. Jednak inaczej jest w przypadku oliwy. Tutaj bardziej poleca się właśnie tę nierafinowaną. Kolejnym polecanym olejem do smażenia jest olej z awokado. Wykazuje on, podobnie jak oliwa, dużą stabilność, a do tego ma dużą zawartość jednonienasyconych kwasów tłuszczowych. Nie używa się go do smażenia zbyt często, prawdopodobnie dlatego, że jest dość drogi. Ja osobiście byłem dość mocno zaskoczony tym, że można smażyć na takim oleju. Myślałem, że jest zdrowy jedynie do spożywania na zimno. Kolejnym olejem, który jest godny polecenia w przypadku smażenia, jest olej rzepakowy. Tutaj musimy pamiętać, że do smażenia będzie nadawała się tylko postać rafinowana. Minusem oleju rzepakowego jest jednak zbyt wysoka zawartość kwasów omega-3, jednak badania wykazały, że poddanie oleju rzepakowego wysokiej temperaturze nie powoduje, że jest on dla nas niezdrowy. I kolejnym olejem, który mogę Wam polecić, ale z pewnymi zastrzeżeniami, jest olej kokosowy. Wokół tego oleju jest mnóstwo kontrowersji i czasem różne towarzystwa i dietetycy zmieniają zdanie na jego temat. Olej kokosowy, mimo tego, że ma pochodzenie roślinne, jest tłuszczem nasyconym. A jak już wiecie, taki rodzaj tłuszczu odradza się osobom z cukrzycą. Jednak w odróżnieniu na przykład od masła czy smalcu, olej kokosowy nie zawiera cholesterolu i posiada dobrą stabilność podczas smażenia. Jednak nie jest on uważany za tak bardzo zdrowy jak poprzednie oleje. Powinniśmy go używać w niewielkich ilościach i to sporadycznie, najlepiej w sytuacjach, kiedy w danej potrawie smak oliwy czy oleju rzepakowego po prostu nam nie pasuje. Podsumowując, najlepsze do smażenia będą tłuszcze roślinne, najlepszym wyborem będzie oliwa z oliwek, a także olej z awokado, olej rzepakowy oraz olej kokosowy, ale jedynie w małych ilościach. Unikać powinniśmy olejów wielonienasyconych jak olej lniany czy olej sezamowy oraz tłuszczów nasyconych jak masło czy smalec. I teraz, żeby czasem ktoś mnie źle nie zrozumiał, ja w tym filmie mówię o olejach, które poddajemy procesowi smażenia.
Absolutnie nie odradzam Wam spożywania na przykład oleju lnianego czy sezamowego na zimno. To jest po prostu temat na inny film. A jeżeli chcecie oglądać na moim kanale więcej filmów poświęconych diecie przy cukrzycy, to zapraszam Was do udziału w zrzutce, ponieważ poza wsparciem tej serii możecie również otrzymać nagrody, jak opaska dla diabetyka oraz naklejki z logo Nie słodzę. Link znajdziecie w opisie tego filmu oraz w pierwszym komentarzu. Mam nadzieję, że od dzisiaj nie będziecie mieli problemu z odpowiednim wyborem oleju do smażenia. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło, dobrych cukrów, cześć!